To jest pomysł Walentego Ziętary i przed chwilą się wzruszyłem, bowiem na Telebimie widzieliśmy fragmenty meczu Polska-Rosja wygranego przez Polaków 6-4. W tym meczu grał Walenty Ziętara. To był takie podziękowanie dla niego. Natomiast wakacje z kijem hokejowym to jest inicjatywa pana Walentego Ziętary, który takie kampy organizuje od 15 lat. My się znamy od kilkunastu lat. W ubiegłym roku był taki kamp w Sanoku, tam uczestniczył mój wnuk. I pomyślałem sobie, po co jechać do Sanoka, jak można zrobić to w Toruniu. Na tym kampie w tym roku uczestniczy 165 uczestników. Jak chętnie uczestniczą, to powiem taki przykład. Z Torunia w tym turnusie bierze udział 12 chłopców i 6 koniecznie chce zostać na drugim kampie. Mało tego, spośród wszystkich uczestników, którzy biorą udział w kampie, 60% to są chłopcy, którzy byli raz, dwa, trzy, a są tacy, którzy byli już 4 razy.
Ten pomysł to się zrodził jeszcze w czasach, kiedy ja trenowałem w Szwajcarii. No i Szwajcarzy mi zaproponowali, żebym zrobił taki obóz dla ich drużyny w Polsce. No i zgodziłem się, mówię, spróbuję. No, spróbowałem. Szwajcarzy przyjechali, zadowoleni pojechali. Jak weszedł obóz, to sobie myślę, dlaczego nie zrobić dla chłopców z Polski, nie? No i tak się zaczęło. Jeżeli chodzi o hokej, czysty hokej, to uczę ich techniki jazdy, techniki kija, techniki indywidualnych czynności zawodniczych w czasie gry, techniki strzału. No a oprócz tego uczę wychowania, zachowania, dyscypliny i takich elementów wychowawczych w życiu, które człowieka są potrzebne.
Rozpoczynamy pobudką o godzinie 6:30, śniadanko o godzinie 7:30 mają bramkarze trening już tutaj na lodzie pierwszy. Z nimi jest również grupa strzelająca zawodników. O 8:10 mamy pierwsze zajęcia na lodzie, godzina 10, to jest później idziemy na salę gimnastyczną i na aerobik, to jest około półtorej godziny zajęć. Później chłopcy mają obiad, mają ciszę poobiednią półtorej godziny i po południu mają trening na lodzie i trening na sucho, gdzie mają technikę na sucho. To jest w sumie około 7,5 godziny dziennie zajęć.
Wspólnie z trenerem Ziętarą pracujemy przede wszystkim nad poprawą techniki i kontroli krążka oraz doskonalimy elementy jazdy na łyżwach. Ja jestem również trenerem bramkarzy, zajmuję się przygotowaniem specjalistycznym bramkarzy zarówno na lodzie, jak i na sucho. Wymieniamy doświadczenia, poglądy, można się wiele nauczyć ciekawych rzeczy, nowych ćwiczeń, nowych rozwiązań. I ta współpraca na pewno zaowocuje tym, że przełoży się na moją pracę w klubie.
Zajęcia są super. Ja pierwszy raz uczestniczę w takim obozie u trenera Ziętary, no i bardzo dużo można się od niego nauczyć.
No właśnie, jest szansa, aby coś z tych zajęć przenieść także na te treningi tu w klubie?
No oczywiście dostaniemy taki zestaw ćwiczeń od trenera Ziętary i co 2-3 miesiące będzie przyjeżdżał i sprawdzał nas, czy wykonujemy jego plan. No i wtedy jak będą wszystko dobrze, to będziemy dostawać nowe, już na wyższy poziom będziemy z dziećmi przechodzić.
Na tej stacji ćwiczymy równowagę. Jest to bardzo ważna rzecz dla bramkarza. Ćwiczymy na innych stacjach gibkość, zwinność, koordynację. Tutaj właśnie te cechy, nad tymi cechami możemy popracować. Są to treningi pomocnicze, bo wiadomo, że główną częścią treningu bramkarza jest trening na lodzie. Mówi się, że bramkarz w hokeju to jest jakieś 50-60% drużyny. Także ten bramkarz musi być dobrze wyszkolony przede wszystkim, wszechstronny, musi zachowywać spokój, koncentrację, no i pracować nad sobą systematycznie. No, bardzo ważna rzecz to jest systematyczność w tym zawodzie, jeżeli tak można powiedzieć.
Ja jestem organizatorem tego obozu wraz z tatą. Tata mi pomaga, Walenty Ziętara, który jest bardzo wielkim autorytetem na pewno dla tych dzieci i może im wiele przekazać. I mamy tutaj też kadrę szkoleniową bardzo, bardzo wykwalifikowaną. Staramy się pokazywać tym dzieciom rzeczy, które teraz na świecie i w Europie są bardzo istotne, nie tylko na lodzie, ale również poza lodem, czyli na przykład na technice na sucho, tak jak teraz Państwo widzieli trening, zarówno na sali trening z piłkami, na koordynację oraz trening panią z aerobiku. Są to na pewno metody, które nie są zawsze stosowane w klubach i jest to na pewno coś nowego dla tych dzieci, co jest bardzo ważnego, prawda? Dlatego na pewno warto jako tako.
Na początku nie byłem do nich przekonany, ale teraz stwierdzam po drugim obozie, że naprawdę jest to bardzo fajna sprawa dla takich małych chłopców. Byli starsi, teraz są młodsi, dużo się uczą na lodzie, poza lodem. Takie nawet błahostka, niby przewrót w przód. Nauczyliśmy kilkunastu, kilkudziesięciu chłopaków prawidłowy przewrót w przód i przewrót w tył na materacu. Na lodzie dużo zajęć, mają treningi strzeleckie, mają na drugiej tafli, która jeszcze nie zamrożona. Na lodzie jest po 2 godziny mają dziennie, czyli rano i po południu. Jazda, przeważnie jest jazda, bo to jest podstawa w hokeju. Technika kija, no takie rzeczy. No, mają zająć mnóstwo i mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo fajna sprawa.
Czemu zdecydowałeś się wziąć udział w tym obozie?
Ponieważ chciałem zostać lepszym hokeistą niż jestem.
Czego się tutaj uczycie?
No różnych kiwek, w ogóle techniki prowadzenia krążka.
Dlaczego akurat hokej?
No ja, mój kuzyn, tata grali w hokeja.